Cześć! Lato to szczególnie dobry czas, żeby zadbać o zdrowie swoje i swoich najbliższych.
Mhm.
To taka pora, gdzie, która szczególnie sprzyja aktywności fizycznej.
Tak.
No ale właśnie, dzisiaj y, chciałybyśmy pokazać metody na poprawę samopoczucia, które przecież y, nawet latem szczególnie bywa zmienne.
Dokładnie. Możemy przecież się przejeść i mieć z tego powodu ból brzucha, poparzyć się na słońcu lub to, co mi się akurat bardzo często zdarza, nadwyrężyć sobie plecy podczas prac ogrodowych, fizycznych, na działeczce na przykład.
O.
No i co wtedy?
No i wtedy można na przykład wziąć garść tabletek przeciwbólowych, ale to nie jest rozwiązanie problemu.
Ech. No nie.
E, jakie są doraźne sposoby, aby sobie pomóc? Zobaczcie.
Aha, i słuchajcie, zostańcie koniecznie z nami do końca, bo mamy dla Was konkurs z nagrodami.
Wskakuję do kuchni i sięgam po zieloną herbatę, która ma wiele dobrych właściwości. I nie wiem, czy wiecie, że można ją wykorzystać do łagodzenia poparzonej słońcem skóry, no bo wiadomo, latem każdemu zdarzy się czasem przesadzić z opalaniem. Zobaczcie. W jaki sposób ukoić skórę? Są na to trzy sposoby. W naparze z zielonej herbaty zanurzam wacik i przykładam go do powierzchni skóry na kilkanaście minut. Drugi sposób to zamrożenie zaparzonej herbaty w kostkach lodu i wykorzystanie kostek do delikatnego masowania rozgrzanej skóry w razie potrzeby. Można także zrobić chłodząco kojący tonik. Do jednej czwartej szklanki schłodzonej zielonej herbaty dodaję dwie łyżki soku z ogórka i łyżkę miąższu z aloesu. Całość dokładnie mieszam, po czym wlewam do butelki ze spryskiwaczem. Spryskuję skórę po opalaniu. Kosmetyk należy przechowywać w lodówce. Zielona herbata łagodzi bolesność oraz zaczerwienienie skóry. Jest to związane z obecnością w jej składzie taniny o właściwościach przeciwzapalnych. Spróbujcie.
W sezonie letnim można sobie przygotować syrop ze świeżych gałązek mięty. Taki wyrób naprawdę warto mieć w domu, bo ma działanie rozkurczające i pomaga w zaburzeniach trawienia. A jego przygotowanie jest banalnie proste. Zobaczcie. Na początku zagotowuję dwa litry wody, po czym zdejmuję z kuchenki i po kilku minutach dodaję pół kilo cukru oraz sok z jednej dużej cytryny. Całość dokładnie mieszam aż do rozpuszczenia się cukru, po czym wrzucam około trzydzieści gałązek świeżej mięty pieprzowej lub zielonej i odstawiam pod przykryciem w chłodne miejsce. Najlepiej na całą dobę. Kolejnego dnia przecedzam całość i ponownie zagotowuję. Gorący syrop przelewam do wyparzonych butelek, w których będzie przechowywany i od razu zakręcam. Aby wydłużyć czas przydatności butelki, można ją zapasteryzować. Z podanej ilości składników wychodzi mniej więcej dwa i pół litra syropu. Syrop z mięty zebranej w sezonie letnim jest świetny na zimę, no i może stanowić całkiem niezłą alternatywę dla świeżych liści rośliny. Przed spożyciem najlepiej rozcieńczyć go z wodą lub dodać do herbaty. Dodatkowo stosujcie go jako lekarstwo na dolegliwości układu pokarmowego. Na pewno zadziała.
Słuchajcie, teraz pokażemy Wam domową alternatywę dla zabiegów, które zazwyczaj są wykonywane w gabinetach fizjoterapeutycznych. Ale nie tylko, bo to jest też fajna metoda, żeby w końcu ograniczyć tą ilość tabletek przeciwbólowych, które, którą pewnie wszyscy przyjmujemy.
No właśnie, to jest bardzo dobra metoda.
Mhm.
Jeżeli borykacie się z bólem pleców, no to dzisiaj zapoznamy Was z bardzo fajnym urządzonkiem e, marki tru plus. Jest to elektrostymulator przeciwbólowy, który działa w oparciu o metodę T E N S, taką, którą używamy w gabinetach fizjoterapii.
Mhm. Dokładnie. W skrócie jest to przezskórna stymulacja nerwów. Z jednej strony mamy blokowanie bólu, a z drugiej wytwarzanie naturalnych substancji przeciwbólowych beta-endorfin.
Dokładnie, bardzo dobrze to ujęłaś, ja bym tego lepiej nie powiedziała.
No brzmi to świetnie. <laughs>
<laughs> Czyli zobaczcie, to jest takie urządzonko i zobaczymy, jak to działa.
No jestem mega ciekawa, ja się poddaję w stu procentach.
Sprawdzamy.
tru plus, które zostało wprowadzone na rynek przez U S P Zdrowie, lidera wśród leków bez recepty w Polsce, wykorzystuje bezpieczną metodę T E N S i przynosi ulgę na wiele godzin.
Emituje dwa rodzaje leczniczych impulsów. Jedne blokują ból u źródła, a drugie wytwarzają naturalne substancje przeciwbólowe, endorfiny, dając ulgę na wiele godzin.
Ponadto tru plus jest niezwykle dyskretny i łatwy w użyciu. Zobaczcie sami.
Wystarczy połączyć urządzenie z elektrodą, włączyć je przyciskając plus, odkleić folię ochronną i przykleić je tuż nad miejscem bólu na plecach.
Przyciskiem plus lub minus regulujemy intensywność impulsów, aby dostosować ją do własnych potrzeb.
Zresztą, jak to urządzenie działa?
Mhm.
Sami będziecie mogli się przekonać, bo na końcu odcinka mamy dla Was konkurs właśnie z takimi nagrodami.
Dokładnie.
Wracamy do kuchni. Zioła. Zaliczamy je do kategorii superfoods, dlatego powinny stanowić codzienny dodatek do naszego jedzenia. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić w prosty sposób domową, ziołową sól, która składa się z różnych świeżych ziół oraz soli gruboziarnistej. Zobaczcie. Do miski blendera wsypuję piętnaście łyżek soli gruboziarnistej, dwie łyżeczki świeżej bazylii, dwie łyżeczki świeżego rozmarynu, dwie łyżeczki świeżego tymianku, dwie łyżeczki oregano, dwie łyżki natki pietruszki. Całość blenduję. Zmieloną mieszankę układam na blaszce na papierze do pieczenia. Rozgrzewam piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni, po czym go wyłączam i wkładam do gorącego, ale wyłączonego piekarnika. Po kilku minutach całość mieszam. Gdy piekarnik całkiem wystygnie, wyjmuję sól i przekładam do szczelnie zamykanego słoika. Gotowe. Sól ziołowa ma ciekawy smak i aromat. Jest idealna do potraw mięsnych, zup, sosów czy sałatek. Oczywiście nie trzeba trzymać się ściśle akurat tej receptury, można ją dostosować do własnych upodobań, czyli zmieniać mieszankę ziołową.
Czosnek jest obowiązkowym punktem na liście wszystkich dbających o zdrowie. I choć sprawia pewne problemy, to naprawdę warto go wprowadzić do codziennego jadłospisu. Dzisiaj podzielę się z Wami bardzo fajnym przepisem na guacamole z nutką śródziemnomorską. Na początku rozgniatam dwa ząbki czosnku. Mniej więcej siedem połówek suszonych pomidorów kroję w paseczki i siekam garść świeżych listków bazylii. Miąższ z dwóch sztuk awokado kroję w niezbyt grubą kostkę. Całość przekładam do miski i skrapiam sokiem z limonki. Dodaję łyżkę oliwy i doprawiam do smaku solą i pieprzem. Teraz wszystko mieszam i voilà, gotowe. Guacamole świetnie smakuje z pełnoziarnistym chlebem lub jako dodatek do potraw ciepłych, ale również z tortillą czy słupkami świeżych warzyw. Smacznego, no i na zdrowie!
Dolegliwości bólowe zdarzają się niestety każdemu z nas.
Mm.
Jednak na szczęście od zawsze mogłyśmy radzić sobie domowymi sposobami, które co prawda z biegiem lat nieco się pozmieniały.
Mhm.
Inaczej radzimy sobie my, inaczej radziły sobie nasze babcie, ale to nie zmienia faktu, że sporo możemy się od siebie uczyć.
Mhm. No pewnie. A na koniec, słuchajcie, obiecany wcześniej konkurs. Jeżeli chcielibyście mieć w domu nowoczesny elektrostymulator przeciwbólowy, o którym mówiłyśmy w jednym ze sposobów, odpowiedzcie na pytanie. Jakie znacie domowe sposoby na walkę z bólem?
Najciekawsze trzy odpowiedzi nagrodzimy elektrostymulatorami marki tru plus. Na Wasze odpowiedzi czekamy tydzień. Ogłosimy wyniki kiedy? W następnym odcinku, także bądźcie czujni.
Życzymy powodzenia. Pa!